Jak to się stało, że Karol Wojtyła został papieżem rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy? Świat patrzy na Watykan. Właśnie umarł papież Jan Paweł Pierwszy. Po zaledwie trzydziestu trzech dniach pontyfikatu w październiku zbiera się konklawę. sto jedenaście kardynałów z całego świata musi wybrać nowego papieża. Faworytem? Włosi, jak zawsze. Ale wtedy pojawia się niespodziewane nazwisko. Kardynał z Krakowa, Karol Wojtyła. Młody, energiczny, z kraju zza żelaznej kurtyny. Po ośmiu głosowaniach biały dym. szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku świat słyszy Habemus Papam. Nowym papieżem zostaje Karol Wojtyła. Pierwszy od czterystu pięćdziesięciu pięciu lat papież spoza Włoch. Historia właśnie się zmieniła. Jego pontyfikat trwał ponad dwadzieścia sześć lat i zmienił oblicze Kościoła oraz świata.